Silnik Perkins AB setka. Problem z założeniem zestawu naprawczego, konkretnie tłoku z pierścieniami w tuleje. Te trzy mi dobrze powchodziły, powymierzałem szczeliny pierścieni. Wszystko jest w porządku, tłoki wyglądają dobrze, ładnie. Problem jest z tym pierścieniem. Ten pierścień za bardzo wystaje. Sprzedawca twierdzi, że ten pierścień powinien wystawać. <clears throat> Jest w błędzie. Pierścień powinien być na równi z tą płaszczyzną, nawet delikatnie poniżej. Nie może wystawać, bo inaczej by za bardzo napierało na pierścień. Tłok jest prowadzący, a nie pierścień. Pierścień powinien być osadzony już w tłoku. <clears throat> Sama siła rozprężania powinna pracować, a nie go dociskać przykładowo tak jak tutaj jest zrobione. Zaraz pokażę. <clears throat> Może go trochę wysunę. <clears throat> O co chodzi? O co chodzi? O to chodzi. O, jak ktoś widzi, to widzi szczelinę, że pierścień wystaje poza płaszczyznę tłoka, nie powinien być schowany. Może nie aż tak głęboko bardzo schowany, ale poniżej tej płaszczyzny powinien być schowany ten pierścień, żeby go nie darło, bo teraz nie ma możliwości go wepchnąć, nawet jak tam na równi są z niby z tłokami. To też moim zdaniem bardzo nie za dobrze, bo może drzeć siło pierścienie. Dobra, zaraz pokażę, o co chodzi. Bardziej zaraz będę go wsadzał, co mi się nie uda, bo go nie wsadzę. <clears throat> Ale dobra. Sprzedawca twierdzi, że wszystko jest w porządku, panie. Coś pan tam źle robisz. Odwrotnie może coś pan pozakładałeś, czy co? Takie bojeczki. Ale panie szanowny, ja nie pierwszy silnik już w życiu składam. Nie będę się chwalił, ile lat już robię. A lubię naprawiać, lubię silniki. Weszło się. I pan bajek nie będziesz mi tu wciskał. Że to jest wszystko, na pewno musi być w porządku. Zaraz panu udowodnię. Szanowny sprzedawco. Część pierwszy, nie. To ten trzeci smarujący dopiero skakuje. Trzeci skoczył. Drugi. I teraz będzie pierwszy. O, takie stuknięcie. Aż wyskoczyło mi ten. Dobra, można to i tak zdjąć. Ale o co chodzi? Żebym napierdzielał nawet 5-kilowym młotem, może by to weszło. Ale o to chodzi. Będę tu walił dobrze.
O co chodzi. <clears throat> Pierścień już zblokowało. Nagrywa mi się tutaj? Nagrywa. <clears throat> Tylko słabo widać. Pierścień już zblokowało w rowku. Już się po prostu zakleszczył. Nie może się więcej schować w rowku. I dlatego ścianka pierścienia już zahacza o ściankę tulei, że nie może już dalej go wepchnąć. Zaraz wyjmę, pokażę, jak to wygląda. Może ktoś mi nie uwierzyć, ale zanim wyjmę, to pokażę, że tam korba nie zawadza mi. Bo może ktoś powie, łopie, korba ci zawadza tam o wał, tam co tam pleciesz. Nic nie zawadza, wszystko jest w porządku. <clears throat> Dobra. Zostawię sobie telefon tylko. Żeby to było mniej więcej coś trochę może widać, może jest trochę słabo, ale kurde, mi tu leci wszystko. Dobra, może nie poleci. <clears throat> Teraz wyjmę tłok, wypcham. Dobra, ręką, ale go wypcham jakoś pomału. Pierwszy już powinien pyknąć, powinien wyskoczyć. Tak jak drugi, o, pyknął, wyskoczył. Teraz trzeci. O, pyknął, wyskoczył. A pierwszy jest zakleszczony. Pierwszy jest zakleszczony. Po prostu jest wada fabryczna tłoka. Pierścień za bardzo wystaje za tłoka i nie chce wejść, no. Źle wykonany jest trapez na tłoku. I tyle, no. Jeszcze takie buty. Pokażę wam. Pokażę, co się dzieje. Czy faktycznie jest zakleszczony. O, pierścień tym śrubokrętem biorę. Pyk, wyskoczył dopiero. Dopiero wyskoczył. Zakleszcza się. Powinien być ładnie, gładko. Powinien prawie na równi z tym wchodzić. Prawie na równi. A nie jest tak, no. O, widać tam szczelinę na płaszczyźnie. Ten, o tutaj, pierścień powinien pójść w dół. Niżej niż płaszczyzna tłoka. I taka to jest właśnie wada, o to mi chodzi. Że tłok jest do wymiany, no.
Sprzedawca twierdzi, że coś nie tak zrobiłem, kurde. Może do góry nogami tłok wsadza, może co. Einsteinem nie jestem, ale trochę się znam na silnikach, bo lubię grzebać. No, jak mi sprzedawca twierdzi, że pierścień musi tyle wystawać, to jest w grubym błędzie, no. Tłoki ładnie wyglądają, wszystko w porządku. A, tulei nie założyłem Sparexa, bo też wymiaru nie trzymały. Odstawiłem na bok, założyłem Kolbenschmidta. Surówki obrabiane, dobra. I to wszystko chyba.